Trzy powody, przez które kupiłam oficerki Marco Shoes i jeden, przez który nie chciałam tego robić. Marco to polska rodzinna firma, która od trzydziestu pięciu lat całe to doświadczenie, pasję i precyzję przenosi na każde obuwie i ja dzisiaj oficjalnie usprawiedliwię swój zakup. Po pierwsze, oficerki wykonane są przez rzemieślników z naturalnej skóry wysokiej jakości i z naturalną podszewką. Mamy dwie tęgości cholewki, standard i slim. Przy okazji robią też kozaki na szeroką łydkę. Oraz zgrabny pasek, który mogę odpiąć w zależności od stylizacji. Po drugie, cena. Powiem Wam szczerze, że bardzo długo szukałam czegoś o tak dobrej jakości i cenie, przez którą nie spadnę z krzesła. I czuć tu prawdziwe rzemiosło, to są buty, które na pewno posłużą mi latami. Szukając czegoś podobnego, trafiłam na oferty dwukrotnie albo trzykrotnie droższe. Po trzecie, jakość wykonania, detale i materiał. Czuć tu rzemieślniczą robotę, a nie masową produkcję. A ten jeden powód, przez który nie chciałam ich kupować? Wiedziałam, że jak poczuję tą jakość premium, to zabraknę jej więcej. I tak, teraz mam na oku już kolejne botki.